Zadanie trzydzieści, czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dany jest graniastosłup prawidłowy sześciokątny A, B, C, D, E, F, A', B', C', D', E', F', w którym każda krawędź podstawy ma długość pięć. Przekątna A D' tego graniastosłupa jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Zobacz rysunek. Polecenie. Pole ściany bocznej tego graniastosłupa jest równe i są cztery odpowiedzi. A więc tak, kąt nachylenia przekątnej do płaszczyzny podstawy to czterdzieści pięć stopni. Jeśli narysujemy sobie wszystkie te przekątne najdłuższe, to oczywiście otrzymamy sześć trójkątów równobocznych, czyli tutaj jest pięć i tutaj też jest pięć. W takim razie piątka też będzie tu i będzie tutaj. Czyli długość tego boku to jest dziesięć. Dalej, gdy sobie połączymy te dwa boki w trzeci bok, no to otrzymamy trójkąt, który tutaj ma kąt prosty, no a tu jest czterdzieści pięć stopni. Od stu osiemdziesięciu odejmujemy dziewięćdziesiąt, to jest dziewięćdziesiąt, odjąć czterdzieści pięć, to jest czterdzieści pięć, więc uzyskaliśmy trójkąt prostokątny równoramienny, czyli bok A D równa się bokowi D D', czyli tutaj też mamy dziesięć. Mamy policzyć pole ściany bocznej, czyli na przykład tej tu oto niebieskiej ściany, a ta ściana jest prostokątem o długości dziesięć i pięć. W takim razie pole ściany bocznej policzymy ze wzoru na pole prostokąta, czyli A razy B, czyli w naszym przypadku pięć razy dziesięć, czyli to jest pięćdziesiąt. Czy jest taka odpowiedź? Jest, to jest C i ją zaznaczamy.